Kolejne Audi, Audi A3 8P0. Lampa Xenon, ale trafiła do mnie, jak większość tych lamp, przez niedziałające LEDy. Lampa została wysłana przez warsztat lamp, ale w imieniu klientki. No co tutaj widzimy? Matowy, szary klosz. Podejrzewam, że lustro soczewki też jest do regeneracji, ale nie to mamy robić. Robimy listwę LEDową. Widzę jakieś tutaj pęknięcie na kloszu. Lampa dojechała kompletna, <laughs> nawet tutaj z przewodem, z wężykiem, z przetwornicą. Mamy dekle zamykające. Ta informacja jest dla mnie ważna, żeby później jak pakuję lampę, żeby wiedzieć, że ma być kompletna. Dlaczego te LEDy nie świecą? To się okażemy w dalszej, to się okaże, jak tą lampę rozbiorę i zrobię testy, czy przyczyną są sama listwa LEDowa, czy też moduł, a może jedno i drugie, i przystąpimy wtedy do naprawy. Naprawiam tą lampę. Wiem, że mam naprawić ten LED, tak? Ale pytanie. Lustro soczewki jest mocno wypalone. To szkiełko umyję, ale samo lustro, które powinno odbijać światło, jest mocno zniszczone. Kwestia, czy je wymieniać, bo tego światła będzie 3, 4, 5 razy więcej nawet. Musiałbym zrobić pomiary, ale jest mocno wypalone. No i klosz jest mocno zniszczony. Jest żółty, matowy, więc tak. Regeneracja klosza 125 zł dodatkowo. A na tym etapie, tak i tak już mam lampę rozebraną i wymiana tego lustra to jest 170 zł. Czyli połowa taniej tak naprawdę niż normalnie. Kwestia, czy to robić, czy nie. 170, 125 za klosz dodatkowo. 170 za soczewkę.